Cześć, ja jestem Mervo i to nie będzie klasyczny odcinek. Spróbujemy dzisiaj zdobyć kosę praktycznie od zera na C S G O Skins. Oczywiście jakiś balans startowy trzeba mieć, dlatego zastanawiałem się, od jakiej kwoty zacząć, żeby miało to jakiś sens. No i przykładowo, jeśli użyjecie mojego kodu Mervo, to dostaniecie dwa złote dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent przy doładowaniu. Doładowując sobie w tym momencie sto złotych, dostaniecie sto dwanaście złotych i dziesięć groszy i jest to nasz bonus startowy, nasze saldo początkowe. No i będziemy otwierać jakieś skrzynki i robić bitewki, czy cokolwiek innego wypadnie, aż dostaniemy jakąś kosę na stronie albo się wyzerujemy. Zobaczymy, co będzie szybsze i jakie są tutaj nasze szanse. No z tych różnych tanich skrzynek oczywiście jakąś kosę da się wydropić, no szanse są bardzo małe, albo musielibyśmy pomnożyć wielokrotnie nasz balans, żeby mieć sześćset siedemdziesiąt dwa złote i wtedy możemy sobie otworzyć taki knife case i tu mamy po prostu sto procent szansy, że jakaś koska nam wypadnie. Także trzymajcie kciuki, żeby udało nam się zdobyć coś ciekawego w tym odcinku, no albo przynajmniej, żeby na początku poleciały dobre przedmioty, żebyśmy mogli potem ryzykować z jakimiś droższymi skrzynkami, w których no jest już większa szansa, że jakaś kosa nam wyleci albo jakiś solidny przedmiot. No musimy od jakiejś skrzyni zacząć. Może to zaczniemy tak powoli, ostrożnie, żeby też jakoś się nie wyzerować momentalnie w tym odcinku. Undirect case? Yy, nie, pamiętam, że medium case. Leciały całkiem fajne rzeczy. Spróbujemy sobie ją podkręcić. sześć złotych trzydzieści groszy, taki spokojny start, żebyśmy może sprawdzili, jak nasze szczęście wygląda. Czy wypadają nam... Uuu, wow, P dziewięćdziesiąt za czterdzieści sześć groszy z takiej skrzyni. No dzisiaj liczy się każda złotówka, żebyśmy jakoś powoli starali się iść do przodu, żeby nam wypadały ciekawe rzeczy. Nie uciekamy z tej skrzyni. Ultra case. Ja będę ryzykował czasami z tymi podkręconymi dropami, ponieważ na tych skrzynkach wtedy bardzo mocno rosną nasze szanse, że nam od święta poleci coś bardzo drogiego, co mogłoby nam no, z-, zwrócić nasze niepowodzenia albo po prostu przyspieszyć nasze szanse zdobycia jakiegoś dobrego przedmiotu. Póki co ten odcinek zaczął się fatalnie i wygląda na to, że moje szczęście od poprzedniego odcinka wcale się w żaden sposób nie, nie zmieniło. Dlatego skoro widzę, że tak to wygląda, a nie inaczej, to spróbujemy sobie zrobić jakiegoś underdoga, wiecie co? Trzyosobowa bitwa underdog, pięć różnych skrzynek, koszt bitwy czterdzieści sześć złotych. No jeśli byśmy ją przegrali, to zostanę jeszcze z jakimś balansem, zostaną mi cztery dyszki, ale poczekamy chwilę, może dołączą jacyś gracze. No i mamy trzech graczy. Więc skoro naprawdę żadne skiny mi dobre dzisiaj nie leciały, no to może na underdogu dalej będzie to tak wyglądało i dalej będę otrzymywał fatalne przedmioty. Nikt z nas nie dostał nic solidnego, ale Yuri dostał już dwa potężne przedmioty i wygląda na to, że troszeczkę już wypada z naszej rywalizacji tutaj underdogowej. Ja dostałem niestety też to M P pięć, on dostał łupkę za dyszkę i w tej chwili wygrywa dwie jeszcze skrzynki. Kibicujmy, żeby tutaj ten gracz dostał jakieś potężne przedmioty. Wygrywamy w underdogu, ale bardzo niewiele. Proszę. O nie, o nie. Jest!
Jest! Wygraliśmy tego underdoga za sto trzydzieści dwa złote. No i mamy w tej chwili sto siedemdziesiąt pięć złotych w balansu. To było mocne ryzyko, które zrobiłem, ale tym razem się opłaciło. No i możemy próbować dalej, ale widzicie, cały czas mi lecą beznadziejne rzeczy. Dobrze, że wpadłem na pomysł, żeby może zrobić jakiegoś underdoga, ale może teraz nam się do nas szczęście, szczęście się do nas teraz uśmiechnie, może poleci nam coś lepszego. Elegant Case. Pamiętam z mojego odcinka z Battle Royale, że, że tutaj leciały czasami jakieś fajne przedmioty. Redline, zależy w jakim stanie. Może nie być najgorszym dropem. sto dziewięć złotych, field tested, no i mamy już w tym momencie dwieście dwadzieścia dwa złote. To już jest kwota, z którą możemy ryzykować, którą jesteśmy coraz bliżej naszego celu i na przykład możemy sobie otworzyć taki Beast Case za sto dwadzieścia sześć złotych i zostanie nam jeszcze trochę w ekwipunku. Tu już są trzy różne kostki, ale są też szanse na jakieś mocniejsze przedmioty. Oczywiście można polecieć coś bardzo taniego, coś bardzo słabego, ale myślę, że warto zaryzykować. sto dwadzieścia sześć złotych, Beast Case, no i niestety to będzie digielek, dużo tańszy. Rozpędziłem się już tutaj trochę, miałem nadzieję, że będą wypadały lepsze rzeczy i nie wiem, czy warto zaryzykować jeszcze raz. Zaryzykowalibyście? Skoro raz nam nie wypadło nic solidnego. Jak teraz nam nic nie wypadnie, to stracimy całą naszą przewagę z tego odcinka, ale może. Beast Case sto dwadzieścia sześć. Niech zostanie Hyper Beast i chyba będzie lepiej niż ten Nightwish jakby nam poleciał. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a Nightwish jakby był... Tak, Nightwish byłby gorszym dropem. No chyba że Factory New by poleciał, ale raczej nie. Dobra, widzę, że Beast Case nam nie sprzyja. Straciliśmy na nim sporo. Wbijmy do jakiejś case battle. osiemdziesiąt cztery złote. Jedna runda, A W P pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. My dostajemy dobrą A W P, on żadną i zgarniamy całą pulę. A jednak jest odwrotnie. Miałem nadzieję, że będzie odwrotnie, że ja dostanę takiego Hyper Beasta. Mamy, mamy niecałe sześćdziesiąt złotych. Widzicie, jak to bywa? Mieliśmy ponad dwieście. Mogliśmy zakończyć naszą zabawę. Czy stać nas na jednego? Nie, mamy pięćdziesiąt dziewięć. Nie stać nas na Elegant Case. Stać nas na jeden cy-, Cyber Case. Czy tu nam coś wyleci? Famasik? A tak już było dobrze w tym odcinku, co? Mogłem do tej bitwy nie wchodzić za te osiemdziesiąt złotych, no ale chciałem zaryzykować. Chciałem, żeby... Musiałem ryzykować, żeby jakieś nam mocniejsze przedmioty czasem wypadły. No co ja teraz mogę zrobić? Ja teraz mogę spróbować ulepszony drop, podkręcony i liczyć na to, że nam się bardzo do nas szczęście uśmiechnie i poleci nam coś bardzo drogiego. No ten obrzyn na pewno nie jest skinem, na który liczyliśmy. Stać nas jeszcze? Nie. Mamy czternaście złotych. Lecimy coraz niżej. Ember Case, podkręcony drop. Teraz tylko jakieś ogromne szczęście mogłoby nas uratować. Czy ta emeczka będzie tym? O! O! <laughs> Jak to możliwe? Ja, ja nie wiedziałem, że takie coś może tyle kosztować.
Co to jest za skin? Hellfire emeczka za dwieście osiemdziesiąt pięć złotych. Na podkręconym dropie mieliśmy nawet ułamek procenta mieliśmy szansę na ten skin. Wracamy do gry. Wracamy do naszej rywalizacji do, do kosy. Mamy dwieście osiemdziesiąt siedem złotych. Teraz już, Mervo, nie wchodź do jakichś A W P pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo to jest zbyt ryzykowne. Ale ja bym jakąś nową, spróbował jakąś kolejną bitwę. I może, może teraz, może teraz zrobimy coś dwadzieścia cztery złote. Może taka bitwa. Niecałe dwadzieścia pięć złotych, trzy skrzyneczki Chocolate Case, U S P Glock, Beach Bag Case. To jest chyba ta eventowa ostatnia. Digielek, mamy remis, fatalny drop u wszystkich. Czy teraz będzie coś lepszego? Gloczek, a u niego ten U S P. Wygrywamy. Glock w ogóle. W ogóle, można tak powinien się nazwać. Uuu, tym kałaszkiem na to nas wyprzedzi. sto dwanaście złotych dostał. sto dwanaście złotych. O kurczę, sto siedemdziesiąt osiem. Eh, wszyscy użyli emotek. Dobra, czterdzieści sześć złotych. Underdog, dziesięć różnych skrzynek, Undirect, Boosted i jedna Makeup Case też Boosted, wszystkie na, na podkręconym dropie, więc trzymajcie teraz kciuki, żeby to mi leciały jakieś beznadziejne przedmioty, a moim rywalom Hi I'm Chucky oraz Bot Isamu, żeby dostali coś lepszego. Na razie, jakby to była zwykła bitwa, to byśmy ją wygrywali. Niestety lecą mi teraz mocne przedmioty. Szkoda, ale to jest podkręcony drop, ciągle jest szansa, że im też poleci coś bardzo, bardzo mocnego. No te bitewki, bitewki mi nie siadają, co? Może powinienem wrócić do, do otwierania zwykłych skrzynek? Mamy jeszcze dwieście złotych w zapasie naszego, naszego balansu i nie wygląda na to, żeby miało się to zmienić. Te skiny, które mi poleciały na początku, to są chyba praktycznie najlepsze, które tu istnieją. Okej, dostał łupkę za piętnaście i już nas dogonił, ale jeszcze ten ziomek, który stworzył tę bitwę, jeszcze on by musiał dostać coś, coś solidnego. Dwie ostatnie skrzynki. Też ta A W P to jest chyba jeden z najlepszych dropów, który tu może być. No i dobra, trochę się do nas zbliżył. Ostatnia skrzynia, chyba najdroższa. No i ja dostałem chyba najlepszego skina za dyszkę. Więc niestety bitwy zupełnie, zupełnie mi nie siedzą dzisiaj. No dobra, jedna skrzynka. Chocolate, zboostowany drop, underdog. Czy dostanę coś słabego? Dostałem najsłabszą skrzynię. Zgarnęliśmy trzydzieści dwa ziko. <laughs> Okej, ktoś tutaj dostał Anubisa. No dobra. No to taką bitewkę rozumiem, mamy dwieście trzydzieści sześć złotych. Czy wrócić do otwierania zwykłych skrzynek? Death Case za osiemdziesiąt cztery złote. Tu jest, tu jest szansa w tego typu skrzyni, że coś mocnego dostaniemy. Hyperbeastik powinno być dobrze. Proszę, żeby to był dobry stan, żeby to nie był jakiś Battle Skirt. Well-Worn za stówkę. Co mogliśmy dostać? Factory New na przykład za czterysta siedemdziesiąt, ale dobrze, że nie Battle Skirt. Dobra, czyli wyszliśmy tutaj na plus. Mamy dwieście pięćdziesiąt złotych i to naprawdę nie jest zły wynik, nawet jeśli na tym miałbym zakończyć ten odcinek, ale próbujemy dalej. Walczymy o kosę. Kolejny Hyper Beast. Jaki, w jakim stanie będzie tym razem?
Tym razem Battle Skirt. I ja już bym tej skrzyni dalej nie męczył, skoro dwa razy wypadła nam ta sama rzecz, to przejdziemy do Elegant Case. Ja mam nadzieję na tę skrzynkę jeszcze. Ja mam nadzieję, że tutaj... Oj, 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 niebezpiecznie ten digielek. Co to jest za digielek w ogóle? Nie wiem. czterdzieści siedem złotych. A może zboostujemy tutaj nasze szanse? sto dwadzieścia sześć. Trzeba ryzykować. No już i tak farta miałem takiego w tym odcinku, już dawno powinienem przegrać. Dawno powinienem się wyzerować, widzieliście, schodziłem do zera i jest redline! Dobra, wokół samych tych rewolwerów jeszcze z mojego rewolwerowca. W jakim stanie? Minimal wear! Zboostowany drop to jest to! czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych! Mamy sześćset trzynaście! Ile kosztuje skrzynia z kosą? sześćset siedemdziesiąt dwa złote! Moi drodzy, jak jeszcze uz-, uzbieram sześćdziesiąt złotych w tym odcinku, to otwieram skrzynię z kosami i, i z kosa leci do was, dla, do widzów. Niezależnie jaka wyleci, wypłacam. Tutaj w tym momencie wam pokazuję skiny ostatnio, które wypłaciłem, które wygraliście. Gratuluję. No i standardowo, łapka w górę, subskrybujecie kanał, y, jesteście w mojej grupie Steam i trading jakiś na kanale waszym, czy, czy w informacjach. Teraz, no nie chcę zrobić jakiejś głupoty. Chcę powoli. Musimy uzbierać kilkadziesiąt złotych. Dwa razy tak nieprawdopodobne szczęście na podkręconym dropie, osiemdziesiąt osiem. Jesteśmy coraz bliżej. Może jeszcze jakąś bitewkę? Chyba już w takiej bitwie dzisiaj brałem udział. Underdog, Chocolate Case, ale zwykła, nie, nie zboostowany drop. O, dostałem teraz lepszy skin. Także teraz ktoś inny tutaj zgarnął. O, mają remis. Czy bot, czy Marcin? Marcin wygrał, zawsze lepiej to, niż jakby bot zgarnął całą pulę. Dobra, może taka bitwa, jedna skrzynka, Beach Bag Case, Underdog i żebym dostał coś bardzo słabego. Aj, niestety. I byśmy tu mieli zysk dwadzieścia dziewięć złotych. Ja teraz szukam czegoś takiego, żeby już mocno nie ryzykować. Aj, nie zdążyłem. Żeby mocno nie ryzykować, a y, mieć jakiś lekki zysk, bo nie chcę, nie chcę teraz mocno wchodzić i żeby coś zgarnąć nie wiadomo jakiego, no bo jestem już tak blisko tej kosy, mam wrażenie, tak mi niewiele brakuje. Może taka skrzynia za dwadzieścia siedem? Czy nie chciałbym teraz popłynąć na jakiejś większej kwocie, gdy zacznę na przykład otwierać, otwierać, tak jak w tym momencie i poleci mi kałaszek jedenaście złotych. No i właśnie. I czy to będzie dobre podejście, gdy zaczniemy tak otwierać znowu takie zwykłe skrzynki i możemy się nagle oddalić od tej kosy. Trzeci raz ostatni próbuję tę skrzynię. No chociaż ten kałach albo... Dostaliśmy trzy fatalne dropy z tej skrzyni, niestety, i się oddaliliśmy od naszej wymarzonej koski. Byliśmy tak blisko, ale zaczęliśmy wszystko przegrywać. Nie! Ele- Rewolwer za dwanaście ziko, mamy pięćset, no brakuje nam coraz więcej. Brakuje nam coraz więcej. Mógłbym spróbować na przykład z jednym Luxuriusem, ale to by było takie wszystko albo nic. A my chcemy dozbierać. My chcemy dozbierać. Cybercase za pięćdziesiąt.
Nie wiem, co by było lepsze z tych dwóch rzeczy. Obie chyba... Ok, uff. Factory New. Ja myślałem, że ten Mac dziesięć będzie o wiele mniej warty. Jakiś Wellworn, widzicie, trzy dyszki. Spróbujemy jeszcze raz. Ja nie wiem, co teraz... No nie, najgorszy jakiś skin. Słuchajcie, szczęście się zupełnie teraz od nas odwróciło. Tracimy po prostu wszystko. Czy ja znowu powinienem wrócić do podkręconego dropu, żeby, żeby duck case na podkręconym dropie za czterdzieści dwa złote. Może, może to jest... Może tak powinniśmy próbować. M S K Coalition to jest raczej dobry drop. sześćdziesiąt złotych. Jeszcze raz, podkręcony drop. Próbujemy. U M P, niestety, to jest słaby drop z tej skrzyni. Ale może znowu, no dwa razy, to już za dużo razy bym miał takiego mega farta, jakby się tak udało. I widzicie, teraz powoli, powoli wracamy. Nie wychodzi. Bullet Queen, no proszę, żeby był w jakimś dobrym stanie, to będzie ok. Wellworn, niestety, czterysta dwadzieścia dwa złote, sporo teraz straciliśmy, moi drodzy. Zupełnie przestało wychodzić. Ja już myślałem, ja już myślałem, że mamy to, że już to mamy w kieszeni, jakiś non-case. Spróbujemy może o tak, trzy jakieś takie skrzynki za pięćdziesiąt. Wow. Jeszcze raz, proszę. Chcę zdobyć skina dla widza. Chcę zdobyć dla was kostkę. osiemdziesiąt trzy złote, ok. Mamy czterysta dwadzieścia pięć. Ja bym teraz, wiecie co, ja bym zaryzykował i zrobił yy, skrzyneczki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Tylko którą? Czy na pełnym ryzyku A W P K? No, jak będzie Safari Mesh, to się załamiemy. Ale może poleci coś lepszego. Co ja robię? Nie, no jak dwa razy z rzędu mógł nam wylecieć Safari Mesh? Mamy dwieście pięćdziesiąt ziko. Brakowało nam, pamiętacie ile? trzydzieści chyba złoty? Brakowało nam chyba trzydzieści złotych, żeby zdobyć kostkę. I teraz musiałbym coś dostać bardzo dobrego znowu, żeby móc wrócić do tej kwoty, którą mieliśmy wcześniej. Czy Beast Case nas uratuje? To jest fajna skrzynia. Tu czasami to jest dobry U S P, on jest rzadki. Z jakiejś tam tej kolekcji operacji dziewięćdziesiąt jeden złotych. Mamy dwieście trzy. Kała, e, skaucik. On nie będzie tyle wart. sto dwa złote. Widzicie, ale z tej skrzyni nie leci najgorzej, ale my musimy trafić coś mocnego. Na przykład elegant, zboostowany drop i lecimy w ten sposób. Może taka sama cena jak tej poprzedniej Dev Case, ale zboostowany drop i to będzie Man o' War. Powinno być w miarę ok. sto sześćdziesiąt pięć złotych. Próbujemy jeszcze raz. Ta, ten odcinek, słuchajcie, to jest pełna... No nie, tylko nie ten rewolwer, błagam.
To jest pełna sinusoida. Było tak dobrze już i wróciliśmy do stanu naszego początkowego. W momencie, w którym mi brakowało bodajże chyba trzydziestu złotych, żeby coś z tego wyszło. Cybercase, podkręcony drop. Idziemy all in w tej chwili. Famasik. Już, już chyba nie ma szansy, żebym z tego, do tego z powrotem wrócił. trzynaście złotych. Mamy dziewiętnaście złotych w tej chwili na koncie, także sami widzicie, jak to wygląda. Przypominam, jeśli macie ochotę spróbować e, z C S G O Skins, no to sami widzicie, możecie wygrać, możecie przegrać, zależy jak szczęście do was uśmiechnie i musicie mieć osiemnaście lat, jeśli chcecie sobie coś takiego spróbować. Ja myślę, że to już będzie koniec tego odcinka. Ja w takim razie wypłacam dla was dwa kałachy, które mam w ekwipunku, które mi zostały z poprzedniego odcinka. cztery złote pięćdziesiąt cztery groszy. Pełna sinusoida. Brakowało nam tak mało, chciałem już zaryzykować później, żeby coś nam mocniejszego poleciało. A wupki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt dwa razy nie siadły, dostaliśmy dwa razy z rzędu Safari Mesh, na tym była ogromna strata. I po prostu wszystko, wszystko się przestało nam wchodzić. Dwa kałaszki do wygrania pod tym odcinkiem. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Chcecie, żebym jeszcze raz spróbował taką bitwę od zera do kosy? Dajcie znać w komentarzu. Cześć!